Wystawa, którą tutaj prezentujemy, jest wystawą plenerową. Chcieliśmy, żeby przede wszystkim odbiorcy różnych miast mogli się z tą wystawą zapoznać. Otwórzmy drzwi do wolności, Janusz Kurtyka 1960-2010. W tych kilku słowach zawiera się też i cała działalność tutaj głównej postaci. Janusz Kurtyka miał umysł ścisły. Mało kto wie, że w czasach licealnych był uczniem liceum i skończył profil matematyczno-fizyczny. To bardzo przysłużyło się późniejszej działalności jako historyk, mediewista i przede wszystkim też badacz dziejów najnowszych. Jego ideą było chociażby przypomnienie znaczenia ruchu niepodległościowego, podziemia antykomunistycznego. To właśnie za czasów jego kadencji, gdy był prezesem, powstało szereg zespołów badawczych, które zajęły się między innymi właśnie uporządkowaniem informacji na temat samej konspiracji, czy też oddziałów niepodległościowych, które działały w latach 1944-1956. Z publikacji, którą wystawiliśmy, będą mogli też Państwo się dowiedzieć, że prowadził debatę i zarówno w Senacie, jak i w Sejmie, gdzie między innymi już w 2008 roku powiedział, że po 3 latach, gdy jest prezesem, wydano 150 publikacji naukowych, które przede wszystkim są istotne dla dzisiejszych działań naszej instytucji, dają możliwość opracowania szczegółowych monografii dotyczących poszczególnych organizacji niepodległościowych, jak i też poszczególnych osób, które się zasłużyły dla niepodległości naszego państwa. Ale też ważne jest przedmioty, które staramy się tutaj zaprezentować, albo przynajmniej odtworzyć je na powiększonych fotografiach. Przede wszystkim staramy się pokazać gabinet, częściowo odtworzyć gabinet, w którym profesor pracował przez wiele lat. Zaczynał już swoją pracę naukową nie tylko jako badacz średniowiecza, ale już w 1992 roku wyraźnie zaczął ewoluować ku najnowszej historii. Zajmował się między innymi publikacją, przygotowywaniem materiałów do zeszytów historycznych WiN. Przez wiele lat tym się zajmował. To tutaj wychował sobie też pracowników, którzy później rozpoczęli pracę w Instytucie Pamięci Narodowej, oddział w Krakowie. Jego autorstwa było między innymi ponad 500 artykułów. No i można wówczas powiedzieć, że ta historia średniowiecza przenikała się z historią najnowszą. To też widać między innymi w przedmiotach, gdyż chciał czuć Znaczenie tych rzeczy. Wiedział, że każde z rzeczy, którymi się otacza, mają swoją duszę. To między innymi widać w tym stoliku, w fotelach, które są już naznaczone też i zębem czasu. Dlaczego? Ja sobie zawsze odpowiadam, dlaczego zajął się w ogóle tą historią najnowszą. Moim zdaniem trzeba szukać odpowiedzi w jego działalności, o której już tutaj wspominał pan wojewoda, czyli przede wszystkim jego działalność opozycyjną. Pamiętajmy, że aktywnie włączył się w nurt działaczy opozycji studenckiej na Uniwersytecie Jagiellońskim. To jemu Służba Bezpieczeństwa przypisywała szereg działań, to jego rozpracowywano przez szereg lat, prowadząc między innymi działania o kryptonimie Mieszko. A więc można powiedzieć, że zdawał sobie sprawę z wagi działań Służby Bezpieczeństwa i starał się też te działania troszeczkę przybliżyć nam, obywatelom, i pokazać, jakże złożone były to działania i przede wszystkim jakie szkody wyrządził system komunistyczny nam, obywatelom. Uznał, że osoby bez historii nie mogą też tworzyć nowoczesnego narodu. Dlatego bardzo gorąco zachęcał szereg osób opiniotwórczych w naszym kraju do zajmowania się historią, do wspierania działań Instytutu Pamięci Narodowej. A dzisiaj przede wszystkim, gdy Państwo wnikliwie podejdą do części otworzonego pokoju, zobaczą też i publikacje, które były ważne dla profesora, do których nierzadko sięgał on, czy też bliskie mu osoby. Dzisiaj w domach niekiedy jest to rzadkość, mamy nowoczesne czytniki elektroniczne. Nie zawsze już dom z książkami to wyłącznie dom kulturalny, ale przede wszystkim widać też i taki rys osoby, która zanurzyła się w Krakowie od pokoleń, mimo że prezes wychował się w Nowej Hucie. Serdecznie zapraszam do obejrzenia wystawy. Dziękuję.